Na najmniejszych nóżkach, nie?
Proszę już o następnego konika, jak ktoś jest przygotowany, to żeby stanął sobie tutaj bliżej wejścia. Jak ktoś ma ochotę, bardzo proszę.
Wikunia, dawaj! Nie spadł.
Przypominam, że nie musicie pędzić, bo przejazd podstawowy nie jest na czas. Ważny jest czysty przejazd, więc najeżdżajcie dokładnie. Dokładnie, żeby nie zrzucać przeszkód. Bardzo rozsądnie to zrobiłaś, Wiktoria. Dziękujemy Ci pięknie i prosimy, żebyś stanęła w rogu, chwilę odpoczęła, poczekała na dogrywkę. Gotowy? Pan Jacek, zapraszamy serdecznie, ponieważ naskakuje młodego konia. Najpierw Bolek dogrywka, potem Halny i dopiero następny koń Olu, dobrze? Gotowa? Ruszamy. Trzy przeszkody. Jeden, dwa, cztery. Do pobita czas Jaśminka dwadzieścia siedem trzynaście. Spokojnie, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 masz dobry czas.
Na wysokości beczki. dwadzieścia dziewięć.